Więc 26, a 27,5. Ten naprawdę fajny jest, no. Kurczę, napisałem do tego sąsiada. Jak mi odpisze, to fajnie, jak nie, to jutro do niego pójdę. Się go spytam, czy nie może ze mną podjechać tam, do tego typka. Bym się z nim dogadał na tysiaka, myślę.
Cały czas dzwonka jakimś cudem pokazała dopiero z dopiskiem 9, więc siemanko kusek.
Kusek, ej ty kurwa, chodź mnie boostować.
<laughs> Kiedy Minecraft? Kiedyś będzie. No to nieźle.
Dlatego się tu stoi, kurwa. Jak byś stał tu i ty byś stał tu, to byś miał akurat chuj.
Wiem.
Mógł nie flashować nawet, bo mnie nie zabili. W ogóle się cofna. Albo chuj.
Oni będą mieli timer na blue. Musiał.
Ewentualnie, że się mógł tu stanąć. Już tam.
Ten mi tu rozpiskę sam bym pozostawił, ale średnio z fotelikiem dla dziecka na rurze podsiodłowej. Mocowanie na styk z linką przerzutki przedniej, do tego sam fotelik na lince hamulca tylniego zachodzi. Chyba jakoś crossowy rowerek kupię, szkoda, bo to fajna sztuka, ale trudno. Będę jak mocno znasz się na rowerach?
Nie znam się.
No. Taką odpowiedź ja szanuję.
No ja też się nie znam, ale z tego, co tak pierdolą mi non stop o rowerach, to już się trochę poznam.
No ja z tego co czytał, to że jak się trochę poznał, ale wiesz, mogę jechać i chuj, <laughs> kupić gówno, nie? Dlatego muszę sobie tego sąsiada najlepiej skombinować. A jeszcze do kuzyna napisałem, bo mój kuzyn kurwa ma rowery po 4000. Więc on to też ogarnie. On jeździ i skacze kurwa po lasach. Pojeb. Mały.
No, Tanka ma coś zamiar z nim zrobić.
Ile masz ludzi, Beny?
Nie, majto się, co? Dwóch. Znaczy w sumie jednego.
Kurwa, ty tu nawet nie wyskakujesz.
No, jakoś mnie to nie dziwi.
No jest, Luot TV, jeden oglądający.
O, ten top taki mierny. Warda ma. Czemu tej Anki tu nie ma? No. No o co chodzi z tą Anką?
Dobra, brawo.
Jeden na Twitchu, jeden na YouTubie, no. Nie wiem, nie mamy mida ani topa. Nie mamy ani tego, ani tego.
Rowery dla dorosłych. 1,82 m. Rozmiar ramy MTB 18 cali niby.
No to
No ja to mam.
dotąd mam zasięg. Przestraszyłem się.
Ty gajda, ile masz niby wzrostu?
1,75 może.
No, to masz 17 cali.
Nie obrażać mi tu innych ludzi.
Ale ja mam już na skraju, a to są tylko 2 cm różnicy, więc 19 by mi pasowała. Kurczę, ale to jest chyba 21. Serio? A to 21 jest na jaki rozmiar? 1,97 m, lol.
Nie wiem, czego ta Riven oczekuje ode mnie. Jakby się ta Anka nie misnęła z ulta.
Co się dzieje na tym topie? Ten Renek tam siedzi i to coś będzie kurwa
Nie lubię Ksaja, no trudno. 90% sceny polskiej Ligi Legend. <clears throat> No, tam takie śmieszki z nich są. O, Drake'a zrobili.
zrobił.
No. Balanced Champion, czwarty level Drake.
Chuj no. Co ja mogę kurwa tam zrobić?
Nie wiem, ja wiem, że tej Riven nie zgankuję.
No i ten Tarik kurwa zaczął wać emotka i patrz. <laughs> Team leci.
Siemanko Mateusz, co tam?
Dlaczego grasz Zakiem? No bo nie dostał bana, to sobie wziąłem. Czemu się prują niby? Ja tam schodzę.
No, Elka. Nie no, co Roma jest dobra. Kurwa, pojechałbym jutro po ten rower normalnie.
Przerwał, TPK przerwał.
No i chuj, i turet mnie jeszcze bije. Jakim cudem tutaj, kurwa, turet?
To... Jak on mnie może uderzyć? Robert, witaję się z tobą.
No siemka. Czy ktoś chce mnie wybustować? Oto jest pytanie. Ja nawet bym tą grę zainstalował z powrotem, nie?
Najpierw musisz mieć właśnie Ligę Legend.
Nie właśnie grę.
Żeby ci ktoś mógł wyboostować.
A jakby ktoś się zobowiązał, to bym ją zainstalował.
Ten Renek.
Ja nie mogę grać. Ja nie mogę grać z tymi ludźmi, z którymi gram. Wiadomo, od czasu do czasu mogą być jakieś kurwa przygłupy. Od czasu do czasu ja mogę spierdolić. Ale kurwa, żebym ja miał jeden mecz dobrych ludzi, 5 meczów spierdolonych. I tak cały czas.
No, ja też teraz jest seria i znowu wiesz, Riven na topie jest 11 minuta, ona ma 0,4.
To jest masakra.
Fakt, że tam nie zgankowałem, no ale nie będę gankował typa, jak mnie obraża, nie? Zwaliłem. Już wiem, czemu nie gram Zakiem.
Kurwa tym. Nie dość, że mi face laguje.
Kolega może cię zboostować. No widzisz, Robert. Ktoś tam chce cię wyboostować. Idę.
No, ja chętnie przyjmę każdą propozycję.
Ja pier...
Tylko z powrotem do tej platyny. Może być wyżej, ja się nie obrażę. Kurwa, no nie mam w co grać na kompie bez tego Lola, więc to pobiorę. Dałeś mi tydzień, nie? <laughs> No to... Stary, zakończenie było dobre. Ty, <laughs> dzień. Lol, lol.
Rolda zrobili, no niedobrze.
Ale znowu powie, że jestem pojebany.
Dla mnie wbicie G1 to taki banał. No G1 może to banał. O.
No ja nie wiem. Ja nie wiem.
Ale seria do PT to no zawsze w każdej platynie są ścieki. W sensie w seriach.
Moim zdaniem po prostu trochę się spierdolił ten system i moim zdaniem ludzie w Goldzie są niektórzy na poziomie platyny, trochę takiej nawet wysokiej czasem, a niektórzy to stary choćby z tego brązu normalnie spierdolili albo z Zilbra 5, nie?
No tak, przez placementy są popsute według mnie. Placementy są popsute mocno. Zostaję na Twitchu, czat mi się wyłączył na YouTubie. O, no to widzisz. Uch, ale ten Renekton się... Matko.
Kuzyn mi powiedział, że on by to brał ten rower od razu. Się mnie pyta, czy tylko ten mam na oku. No niby tak, bo Hexagon X3 2014.
Dobra, idę od stąd, bo ta Anka wysadziła stuna w powietrze. Ach, ty. Przeczki między widzami. Ja tu padnę.
Nie, nie bier Heksagona. Półtorej godziny wcześniej Łukasz Blot powiedział, no wszystkie heksagony są fajne.
No są spoko.
<laughs> Kuzyn mi pisze, nie bierz heksagona. Nie bierz heksagona, on nowy za 900 jest. No wiem.
Pewnie ci napisał, żeby go nie brać za tą cenę. Może w takim kontekście.
No. No w takim może, bo mu napisałem, że za 800. Ale na mnie to i tak. Ja muszę coś kurczę kupić mocniejszego, bo wiesz, to jest tak. To jest, ty mówisz, że to jest do jazdy wyczynowej. Ten rower, dla tego roweru jazda wyczynowa to jest to, że ja na nim jadę.
No, może być i tak.
Kurwa, no patrz, jak tu odpierdala ten top, widzisz?
No widzę, ten top jest masakryczny. Ja to wszystko widzę. No to nieźle, chłopaki. A on smajta, jak chcesz, mamą.
O. Widzisz? Kuzyn mi szuka roweru. Dobra, niech szuka.
Ej, ja to.
A obok nich parawan. Przecież to prywatna plaża.
Uch, ledwo, ledwo. Ale ten czat leci szybko, Jezus. Kupiłem dzisiaj Gragasa. I to nie jest Beny. <laughs> No, nie wiem, Gragas mi się nie podoba. Strasznie mi się nie podoba Gragas. Nie lubię tego czempiona. Tak po prostu. Tak po prostu. Ta Riven na topie to kusek. No, chyba tak. Tak może być. <laughs> Nie no, Kusek dobrze gra Riven. Opowieści słyszałem. Muzyka się skończyła. A nie, leci coś tam, ale...
Ty, ale Kusek z nami grał chyba jednego Blood Moona, nie?
Mhm.
O, on ma w chuj skinów, ale jak wszyscy lecieliśmy w czterech, to on miał do nas wyjebany i biegał po duszkach. Tak było.
No, tak było, tak było. O matko, chyba leży.
Ale mechanicznie
No, stary.
rozkręcić amor i wlezie.
Mechanicznie Riven nie jest trudny. Jaki ten jest mocny, ja to ale.
No wiesz.
To pana biją.
To ja wiem, że on to powiłem, ale tam są na niego nie do rady, no.
O, to jest muzyka.
Zostawcie mi tę farmę jeszcze tam.
O. Brąz 3 nie wybiera. Trochę głośniej muzykę. Znaczy no... Właśnie nie wiem, czy chcę głośną muzykę. Dobra, dam trochę głośniej. Właśnie tam mogę odpalać. Renekton tu jest.
Ja.
Dalej tu jest, widzisz go. On pójdzie in chyba puszować. Dawaj na niego.
Mam wszystko, żeby piknąć, że tak powiem.
Nie, on nie puszuje in chyba. Dobra, ja to pusznę tego topa. Nie no, Riven jest w miarę mechanicznym czempionem. W miarę. Są bardziej zaawansowane. Riven jest łatwo grać. Nawet jak nie masz palców, to poklikasz. Nie wiem, cofię, ale nie zdążę chyba.
Nie mam flasha, nie flash, no.
Ja tam wskakuję, co?
Nie, to jest śmierć.
Ja.
Chyba nie złapię.
Serio się nie spalił.
Nie złapię go, on tam nawet nie lecę nawet. Jeszcze ktoś mnie złapie i...
Drake, Infernal jest, musimy. Leżysz.
Też grałem Riven, no i nie jest jakoś wymagająca specjalnie.
Widzisz go?
Na zdrowie, na zdrowie.
Jeszcze tu puszczę.
Przepraszam.
To jest Warwick stary, ale...
Mam to coś co teraz. Bo Ryży napisał na piątkach. Ściągnął Discorda i trzeba mu zapro podesłać, bo nie wiem, czy ja mogę.
Cóż, może żeby...
Nie, wy się bijecie.
No właśnie tak średnio. Tutaj widzę. Czekaj, fryna TM.
Umarł. 5 poszło. Wow. Dlatego gram Zakiem, stary, nie? Na przykład. Żeby tankować damage Darkowi. Moglibyśmy Barona w sumie ogarnąć. Po tym turecie. Musimy. Baron. Musi być. A za 40 smite mam. Nie, nie zrobimy go. Już nieważne. Nie zrobisz go. To jest głupota. No.
Mogę mu zaproszenie. Okej, to musisz mu rzucić to zaproszenie.
Zaraz, bo fighty tu mamy.
Dobra, nie, dobra, mam invite people.
Jaką postacią gra Niecny Kabanos? Jinx. Darek to jest Jinx. Czekam na screeniki z gierki. Z jakiej gierki screeny? Ja mam kupić teraz. Randuina. Jeszcze dwa razy ich tak zace'ujemy, jest koniec gry. Ale to raczej będzie trudne do zrobienia. Idę pusznąć topa. <clears throat>
No byśmy to zostawił, to jeszcze by było lepiej.
Screeny jak grałeś Riven, no.
Aż jeszcze jakbyśmy to zostawił, to by było lepiej.
Co?
Już nieważne.
Ja też potrzebuję temu, stary. Ja muszę cię bronić.
Tam na tym czacie stary się dwóch ziomków kłóci, kto jest lepszą Riven. I czy Riven jest easy postacią.
Jebać stare baby. Ryży przyszedł.
Baron, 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 baron.
Teraz mnie nikt nie bronił, więc jak się dał radę.
Gdzie on miał trzech na sobie, stary. Tyś miał ino Renektona u siebie.
<laughs> Warwika?
Co? Warwika?
No.
Nie, ja go Warwika zultował przecież.
Ja, a tu bił mnie Andrzej.
Serio?
No. Myślisz, czemu, że kurwa sforsował Silvera? Bez tego to
Dlatego wolę zagrać, stary, wokół bota niż wokół topa, nie? Kusek jest lepszą Riven. No jest lepszą. Kusek jest dobrym Riven.
brakuje mi. Weźcie mi zostawcie, kurwa.
On mnie obraża. <laughs> Po banie na czacie i chcesz reda.
No już mam. Dobrze. To znaczy Słychać? A.
No powiedzmy. Tak tragicznie dosyć. O matko. Leżę. Mhm. Ja umarłem. Jestem debilem.
Nie da się ukryć.
Dobra. Nikt nie lubi tego Ksaja. Ciekawe czemu.
Pajacuję trochę.
No trochę bardzo.
No ale na tym zbiorę publiczność, kurwa, że tak powiem.
No, muszę się podgłośnić gada. Powiedz coś.
Gówno.
To nic nie dało. Powiedz coś.
To czekaj, bo kurwa się skupią.
O, bo oni robią nam Nexusa prawie, że. Za 10 sekund wstaje, no i leżysz. No. Tyle z tego wstawania. A gdzie była Anka i Riven? Riven AFK. Not bad.
Jak wytrzymiesz pół minuty.
Nalajcie. Patrz, jaki oni mają low. A jak ja tego z Brauma robię? Albo nie.
Dobra, elo.
No i koniec.
Nie da się tak, nie da się, naprawdę się tak nie da.
No i koniec, po prostu, kurwa.
No, szybko ten czat leci, jak tak czasem nie spojrzę, to jest ciężko. Zachowuje się jak rak. No nie wiem, ja nie mam zdania. Znowu jakieś dramy będą.